Witam wszystkich serdecznie z tej strony Prozure, czyli ten koleś, którego nie znacie albo i znacie. Jestem animatorem, który tworzył wszystko do mniej więcej od intra przez wszystkie animowane przejścia i montaż. Jestem tym kolesiem, który rysował dla kamerzysty, jestem gościem, który robił wyzw animowanych i ostatnimi czasy też spory projekt animowany, który właśnie dzisiaj wam chcę pokazać. W tym materiale pokażę wam proces powstawania intra oraz paru segmentów animowanych do kanału Adam i Adam Podcast. Obu Adamów serdecznie pozdrawiam, aczkolwiek mocniej jakby pozdrawiam Naruciaka z tego względu, że po prostu z nim miałem przyjemność pracować, docierać się w tym projekcie i powiem wam szczerze, że komunikacja była bezbłędna i jak już się dogadaliśmy, to płynęliśmy przez to i tak jak intro tworzyliśmy tydzień czasu, tak z dnia na dzień je wykończyliśmy, ale po kolei. Teraz w tle macie pierwszą wersję intra, tworzy się ona i od razu dam wam mały disclaimer. Bierzcie poprawkę na to, że to, co ja gadam, jest nagrywane parę dni po zakończeniu prawie dwutygodniowego projektu, więc to, co będziecie widzieli na ekranie, ja się postaram dopasować do tego, co gadam w tym momencie, ale może się delikatnie różnić i odstawać od tego, po prostu o czym opowiadam, ale postaram się, żeby to było jak najbardziej spójne, żeby wam nic nie uciekło. Oczywiście obsługiwane programy potrzebne do wykonania tego wszystkiego to był Photoshop, Adobe Animate, Adobe After Effects i Adobe Premiere Pro, żeby to wszystko skleić, oraz używałem wcześniej Audiencly, ale postawiłem po prostu na Audacity, ponieważ jest to wygodne, można szybko konwertować pliki dźwiękowe do Wave'a, także spoko, na tym elemencie kończą się programy potrzebne do stworzenia całego projektu. Zaczęliśmy od tego, że przygotowałem kilkadziesiąt propozycji napisu Adam i Adam Podcast, tutaj macie teraz przebitki, było tego sporo. W dalszej kolejności kombinowaliśmy z kolorystyką biało, czarną, czarno-złotą, czarno-żółtą, czarno, jakąś taką pomarańczową, biało-złotą i tak dalej, i tak dalej. Potem z tego wszystkiego dodałem jeszcze jeden brief, takim prostym moodboardem, żeby jakby dogadać styl, dogadać szczegóły projektu i wcisnąłem tam zupełnie nie wiem dlaczego neon ciemny oraz jasny i co się okazało? Neon się sprawdził najlepiej, jasny neon bardzo się Adamowi spodobał, więc stwierdziliśmy, że lecimy z neonem i w ten oto sposób wyglądało pierwsze intro na kanał Adam i Adam Podcast. Zapraszam. Musiałem zapić tę żenadę kawą. Słuchajcie, te postaci na końcu wyglądają tragicznie, wiem o tym, była to wersja alfa 001%, ale dzięki temu prostemu szkicowi tych bzdurnych postaci na końcu, brief z tego, że bawimy się napisem i tylko robimy neon, przemienił się w to, że robimy dwie animowane postaci, czyli to, w czym jestem najlepszy, w tym czuję się najlepiej i dodajemy je do całego intra. Potem powstał projekt Klocek od Tetrisa. <laughs> Potem powstał projekt Klocek od Tetrisa i mówię to z pełną powagą, ponieważ tutaj macie brief tego, jak to wymyśliliśmy, czyli gotowy neon u góry, przejazd kamery na dół, żeby spod spodu wyszedł napis prowadzą, przejazd na lewo, żeby pojawił się Adam Zimmerman oraz przejazd na prawo, żeby pojawił się Adam Drzewicki. Powiem tak, w teorii bardzo prosty schemat, w praktyce słuchajcie, bawiłem się z tym dosyć długo z tego względu, że wszystko chcieliśmy i faktycznie zostało wyrenderowane w 4K, więc wszystkie tekstury drewna i tak dalej właśnie postawiliśmy na początku na teksturę drewna, jasnego drewna. I teraz, żeby nic nie pomylić, wiem, że robiłem też na początku napis perspektywą, trochę jak lekko nie będzie, taki styl neonu. Chciałem, żeby ten napis był szklisty, jak najbardziej rzeczywisty, realny wręcz i udało mi się go uzyskać, aczkolwiek bugowało mi się światło i ciężko było go potem zaimplementować na biało-złoty gradient. Tak, nie mylicie się, biało-złoty gradient Więc zaraz wszystko wam wytłumaczę. Teraz na jakim ja mogę być etapie z nagrywaniem? Nie nagrywałem wszystkiego, bo byłoby to za długo, ale finalnie była taka wersja intra, że był na początku ten mega, mega wyrąbiście zrobiony realistyczny neon z perspektywą, który zamieniał się potem w prosty, taki kartunowy neon, ala coś jak robiłem dla Konopskiego ostatnio. Pozdrawiam cię, Mikołaj, swoją drogą, mam nadzieję, że tam same sukcesy u ciebie. Potem napis prowadzą oraz Adamy był właśnie też w tym stylu trochę bardziej kreskówkowym, takim kartunowym, neonowym. I powiem wam szczerze, że zaczęliśmy podejrzewać, że te dechy trochę nie pasują do tego wszystkiego, mimo że tam mówię, na te dechy też poszło trochę pracy, bo musiałem kupić sporego stoka, posklejać tego stoka jeszcze na większego stoka, żeby to miało 4K, żeby to miało prawie 10,5 koła na 10,5 koła pikseli, tak żeby cały nasz klocek Tetrisa zmieścił się właśnie na tym panelu drewnianym, więc to było problematyczne, stwierdziliśmy, że negujemy to, usuwamy to i stawiamy na gradient. Co więcej, robimy postaci animowane, żeby tam pokazywały na napis, machały i tak dalej, żeby były trochę bardziej żywe, oczywiście uśmiechać się miały, mrugać i tak dalej, to już dodałem sam od siebie, żeby to po prostu było bardziej ludzkie. Przede wszystkim nie chciałem, żeby to było infantylne, więc te postaci nie mają wielkich głów, tak jak w podstawowej wersji narysowania. Z tym bardziej, że pewnie jak gadałem o tym intrze i o tym wszystkim, widzieliście proces powstawania tych postaci właśnie w Adobe Animate. Powiedzmy, że to już było, ok? Lećmy dalej, bo tego jest sporo, a chcę, żeby ten materiał był w przystępnej długości. Więc mimo szczerych chęci musieliśmy zrezygnować z tego mega szklistego, zarąbistego, rzeczywistego napisu z tego względu, że A. Wywaliliśmy dechy, B. Dodaliśmy animowane postaci i C. Do animowanych postaci realistyczny neon gryzłby się, to nie jest ten styl, tak jak mówię, lekko nie będzie ten styl neonu, jest bardzo profesjonalny, mamy ciemne tło, mamy ten piorunek. Swoją drogą Miłosza pozdrawiam, który też to zrobił. Miłosz z Duńczuk chyba zrobił tę animację, jak się mylę, to przepraszam, ale wydaje mi się, że tak. Wiem doskonale, jak to powstało, wiem, na jakich to łamach było i wiem, że te style by się gryzły, dlatego postanowiliśmy wywalić całkiem ten szklisty neon i dodać na początku prosty zjazd takiego właśnie neonu, tego kartunowego, kreskówkowego, żeby się ze wszystkim komponował. I tam po wielu bataliach, wielu kurcze bitwach o to, żeby to wszystko wypracować, wielu zjazdach kamer, wielu, powiem wam tak, w wersji intra było finalnie 17, pokazałem pewnie z dwie, więc tutaj macie już takie naprawdę, naprawdę final, kurczę, podkreśnik final, podkreśnik ostatnie, podkreśnik już koniec, podkreśnik wersja intra, tak. Jak widzicie, nie różni się ono mega mocno od tego, co było pierwotnie, aczkolwiek naprawdę, naprawdę sporo tutaj zaszło zmian i to jest wykończone intro. Kiedy mieliśmy wykończone intro, pozostało przygotować panele animacyjne, jakieś tam guziki Spotify'a i tak dalej, i tak dalej, ale skupmy się na panelach animacji, które były do przygotowania. Czyli 4 segmenty każdego podcastu. Segment przynęta, Obejrzane, przesłuchanie i segment swego czasu. I tutaj poleciałem inwencją twórczą i cieszę się z całego serducha, Adam, że ci to podpasowało i że ustaliliśmy ten temat, bo to naprawdę jest chyba jedna z mocniejszych stron całych animacji, które przygotowałem. Pomijając już oczywiście baner, który również przygotowałem chłopakom. Macie tylko krótką przebitkę, nie będę wam tego pokazywał, bo to był prosty schemat w Photoshopie. Aczkolwiek cieszę się, że segmenty zrobiliśmy w pełni animowane. Co więcej, ja mam nagrane bez tła, a potem postanowiliśmy dodać jeszcze tło z tyłu, więc przynęta. Oczywiście pierwszy zamysł był taki, żeby wskakiwał neon, ocean pod spodem i haczyk. Ale stwierdziłem, kurde nie, lecimy full animacja. Chłopaki wrąbani na łódkę, a raczej na motorówkę, ponieważ dodałem tam silnik, fale oczywiście delikatne, falujące elementy, potem wszystko przeniesione do After Effectsa, dodanie efektów mocnego, oczywiście falistego, takiego bomblowego silnika, który po prostu wywala wodę. Oczywiście przy samych wędkach okręgi, które mniej więcej tam podążają za wędkami. Całość była przygotowana w Adobe Animate, więc te wędki, wszystkie linki i tak dalej musiałem poanimować ręcznie, klatka po klatce, żeby to wszystko się ze sobą synergicznie skupiało. Oczywiście był to proces tworzenia animacji Motion Twin, także też kiedyś zrobię z tego poradnik, obiecywałem wam, ale naprawdę na bardzo, bardzo prostym segmencie, bo tutaj były animacje zagnieżdżone, elementy inteligentne, czyli coś zagnieżdżone w czymś, w czymś, w czymś, czyli ręka, która ma zagnieżdżoną w sobie dłoń, która ma zagnieżdżoną w sobie wędkę, linkę, wszystko miało się synergicznie skupiać i tak dalej, i tak dalej. To jest naprawdę sporo tłumaczenia. Nawet uśmiechanie się postaci było zagnieżdżoną głową, w zagnieżdżonym ciele, w zagnieżdżonym torsie i głowie na szyi. Wiecie, o co chodzi. Sporo rzeczy do tłumaczenia, ciężko, ale w ten sposób powstał pierwszy panel. Dodałem oczywiście jakieś chmurki, kiedy już dodałem wszystkie elementy typu właśnie wyrzucanie tej piany morskiej, okręgi wodne, jakieś tam elementy dźwiękowe w Premiere Pro, macie gotową wersję panelu przynęta. I powiem wam tak, przeklikuję w tej chwili, widzę, że swego czasu kompletnie nie nagrałem, a szkoda, bo był to panel, kiedy chłopaki siedzą na kłodach i mają przespaniały las. Trochę się wzorowałem na lasku, który kiedyś wykonałem dla Busem przez Świat, też serdecznie pozdrawiam całą ekipę. Aczkolwiek pokażę wam tylko gotowy panel, wyglądał on tak. Oczywiście jestem bardzo dumny z tego ognia i z tego, jak się rozpryskuje, to wszystko oświetla, z tego, że cień, nawet głupie te wszystkie pojedyncze włoski, które tam są, tej trawy, animowałem ręcznie, po raz kolejny zagnieżdżając elementy, tworząc cały kłębek z różną animacją. Także kolejną rzeczą, którą chcę wam pokazać, jest przesłuchanie, ponieważ przesłuchania również nie nagrałem, z tego względu, że byłoby to za długie. Tutaj macie gotowy panel przesłuchanie. Bardzo podoba mi się to, że Adam podsunąłeś pomysł, żeby dodać Wanted i oba podcasty powinny być wam bardzo dobrze znane, więc macie gotowe przesłuchanie. Kiedy mieliśmy już przesłuchanie swego czasu i przynętę zostało nam tylko obejrzane. Prosty temat, sala kinowa. Chciałem posadzić chłopaków na początku na fotelach reżyserskich, dać im jakieś megafony i tak dalej.
Finalnie skończyło się na tym, że Adam Drzewicki skończył z tym megafonem, ale umiejscowiłem ich w kinie. Przygotowałem oczywiście okulary 3D, przygotowałem oczywiście fotele, które potem namnożyłem, nawarstwiłem, żeby zrobić tam salę kinową, prostą ścianę z prostym płótnem pod potencjalne wyświetlanie się właśnie filmu, aczkolwiek wiedziałem, że tam umieszczę napis neonowy obejrzane, więc zostawiłem to białe. Jestem z tego bardzo zadowolony, że to przemyślałem, bo inaczej ciężko byłoby dostrzec ten napis, także to się pięknie zgrało. Oczywiście finalnie zmieniłem fakt, że Adamowi dałem klips filmowy i jedną ręką go chciałem, żeby... Musiałbym przerobić całe ciało, żeby on tak to zagnieżdżał, zatykał, zamykał, więc zrobiłem po prostu ruch mocny, taki spin-offowy. Potem ten ruch delikatnie wygładziłem, ponieważ to był taki bardzo mocny ten ruch. Był on powolny, ale taki dosyć dynamiczny mimo wszystko, żeby to zamknięcie było słyszalne, klikalne, tym bardziej, że dodałem w postprodukcji właśnie dźwięk takiego kliku, bądź jakiegoś puncha, typu puch, coś takiego. Natomiast Adamowi megafon finalnie zamieniłem na paczkę popcornu. Ten popcorn też, jak on podnosi rękę, delikatnie małe popcorny na zagnieżdżonej animacji podskakiwały i wskakiwały z powrotem do paczki. Więc potem po przeoraniu w After Effectsie, po dodaniu dźwięków i postprodukcji dźwiękowej i kolorystycznej w Premiere Pro, dodaniu oczywiście wejścia, wyjścia na green screenie, macie gotowy panel obejrzane. Słuchajcie, nie mam pojęcia, ile ten film trwa, mam nadzieję, że nie trwa dłużej niż 15 minut, bo nikt tego nie obejrzy, ale jeżeli dotarłeś, bądź dotarłaś do tego momentu, podoba ci się to, co robię, podoba ci się mój content, chcesz zobaczyć więcej w przyszłości takich projektów, bo nie ukrywam, że sporo jest w drodze, nie mogę nic powiedzieć na razie, ale naprawdę na pewno ujrzycie tutaj coś ciekawego. Plus mój content też się zajmuje tym, że tworzę po prostu jakieś porąbane rzeczy, typu grafik testuję, czy w Paint dorówna Photoshopowi i tego typu rzeczy. Sprawdźcie sobie, jeżeli chcecie zostać na dłużej, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, żeby docenić moje starania i chęci w tym wszystkim. Ja jeszcze raz obu Adamów pozdrawiam. Oczywiście outra nie będę pokazywał do Spotify'a, jakichś paneli i tak dalej, bo to są bardzo, bardzo proste schematy tego, co tworzyliśmy już wcześniej. Mogę tylko powiedzieć, że w intrze kompletnie ominąłem temat, że sam refleks, samo odbicie neonów robiliśmy chyba z 3 godziny, bo nie szło tego zrobić. Za diabła wpadliśmy na ten pomysł odbicia neonu na końcu, ale na szczęście się udało. Mam nadzieję, że cały pakiet animacji wam się podoba, mam nadzieję, że wpadniecie do chłopaków. Raczej na pewno tam wpadliście, jeżeli wylądowaliście tutaj. I cóż, ja was jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. Dzięki jeszcze raz obu Adamom, życzę samych sukcesów i widzimy się już za parę dni w kolejnym odcinku na tym kanale, więc do zobaczenia. Ty, mam nadzieję, że Prozuraku. Cześć!